Witam serdecznie z tej strony Elten32.
I Harisso. To pierwszy odcinek naszej serii.
Zagrajmy razem w Terrarię.
Uj. Terraria podobna do Minecrafta, tylko w 2D.
Właśnie, dobra, chodź tamtędy. Albo dobra, tamtędy.
Ale uciechy daje.
No.
Lecz zanim zaczęliśmy nagrywanie, napadło nas trochę slime'ów. No i wybraliśmy trochę drzewa. Pewnie się nie obrazicie.
No właśnie. Mniejsza z tym.
Chodź, ale tam idziemy w cave'a, to tam sobie wejdziemy.
A no właśnie. Gramy bez komend, bez haków, ani innych takich.
Ale nie innych współpomagaczy.
No właśnie.
Ja pójdę tu, ty idź tam w drugą stronę. A, ciemno. Bez jaj, tu guid weszedł.
Jasne.
No zobacz, stąd wychodzi.
A to jest stamtąd wyjść.
To jest chyba jego jama.
Dobra, chodź tędy.
On jest smokiem. Wydobądź tego kamienia. Wow! A, slime! Brzydal. Dobra, chodź tam na dół.
Tam nic nie ma.
Aha, tam nic nie ma. A tak się fajnie zapowiadało. Tam jest copper.
Dobra.
It's a copper.
Musimy tędy iść.
Uff. Może pójdziemy w lewo.
No chyba to idziemy w lewo.
W grze są tylko dwa kierunki. W lewo i w prawo.
No, w dół, czyli piekło. I w górę, czyli latające wyspy.
Ale o piekle już widzieliśmy na internecie, ale latającej wyspy jeszcze nie widzieliśmy.
No nie.
Domy wyglądają jak normalny świat, tylko po prostu tam są klocki zrobione z jakichś drogocennych surowców. Typu złoto, copper lub silver.
Silver.
Każdy wie, że iron nie jest piękny.
No, być brzydki. Choć do kowadła potrzebny.
No.
Och.
O, a o wilku mowa. Nie martw się, Iron, jesteś niezawodny.
Ten królik ci tam wleciał.
Tu masz jamę króliczą. A, slimy atakują króliki. A, Sparta. Grzyby, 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 grzyby.
Dobra, chodź.
Patrz jaki cave.
Och, tam się zapowiada niezły cave.
Zetnij sobie najpierw wtedy. Zetnij trochę tych drzewa, tam pójdę na dół. Wow. Dobra. Tutaj już możemy wchodzić. Bo to już jest duże.
Czekaj, chodź tu, bo na takich miejscach jest najczęściej skrzynka, nie? A wiesz, że skrzynka to fajna rzecz. Ja idę... O, pajęczyna, o!
Mhm.
Wow, gdzie my jesteśmy?
Czekaj chwilę.
Pustynia? <laughs> Patrz, biom pustyniowy. Czekaj, mam trochę dirta. A, dobra, ty masz.
Tam nic nie ma. To idziemy w drugą stronę.
Ślepa dupa.
No, ale nas spakowałeś. Wystarczy tak zrobić, czekaj chwilę. No, to za cep. I się jeszcze ryje do kamery.
Bez cepów, <laughs> bo cię kurde zablokuję.
Nie właśnie, no chodź.
Teraz to i do góry. A tam u góry jeszcze coś było.
I... A no właśnie.
Chyba widzę skrzynkę, ale nie jestem pewien w 100%.
No, ja chciałem właśnie postawić dirta. No, ale to jest fajne.
Pajęczyna.
Ła!
Ojajaj, złapałem tylko dwie.
Dobra.
Sium. Leci!
Dobra, ja się pozbieram tej w tamtą stronę.
To idziemy w drugą stronę. Wow, wow, wow. Ja tu nie skoczę. W Minecrafcie jeszcze zniosę parkour. Ale Terrarii to już nie.
Chodź tędy. Ła.
W Terrarii też są artefakty, czy inaczej zwane akcesoriami. I właśnie Elten zginął.
Tak, zginąłem.
I znalazłem właśnie skrzyneczkę, w której jest aglet.
Tak, czekaj na mnie.
3 granaty, 9 pop.
A właśnie, dołącz do Blue. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
O, właśnie. A multi istnieją też, że można dołączyć do istniejących teamów.
No właśnie, i wtedy...
Czyli white, czyli obojętny, red, green, blue oraz yellow. My tam bardziej lubimy blue.
No i teraz to takie...
Patrz, dwie skrzynki prawie obok siebie, a w drugiej jest puchar.
No i to takie coś na niebiesko, to tam gdzie jest Harris. Ile jest ode mnie kratek?
Ja jestem pod pustynią, to są normalnie sępy. Pomocy! Help me!
No i czekaj chwilę, idę tam do ciebie.
Mnie sęp atakuje. To mnie zaraz sęp zabije.
Nie!
No żal! Ja mnie sęp poszedł.
Czekaj chwilę, tam idę. Bo ja nie chcę.
Dobrze, że przedmiotów ze skrzynek nie brałem, bo tam jest dużo pieniędzy.
Ło, to jest jedna, a tam jest druga. Tam dalej.
Mam pieniądze. Przecież w Minecrafcie pieniądze użyteczne.
Skąd te sępy tu się wzięły?
Właśnie nie wiem.
Dobra, tu jest aglet, 3 granaty.
Ja, drugie jest, tam jeszcze w wodzie jest jedna, tam jest pukawka, którą ja biorę. Chyba że wolisz pukawkę niż aglet.
Nie no, dobra, weź se.
Aglet to jest artefakt. Inaczej akcesoria, my to będzie na to będziemy mówić artefakty.
No właśnie.
Dobra, czekaj na tego sępa idę. Ła, 14 HP zadaję. Chodź tu.
Weź pół, nie możesz.
Jest, zabiłem go. M, B, T, L, a dobra, idę jeszcze po tą drugą skrzynkę, czekaj chwilę.
Niego. O,
Znowu dedłeś. Wszystko.
u nas let's play bez dednięcia jest jak rycerz, jest jak żołnierz bez karabinu.
No niestety. Czekaj, zrobię butelki z wodą.
Będzie do picia.
Czekam na ciebie.
Na łęczowiankę.
O, tą wodę przeleję tam dalej.
To mi się podoba w Terrarii, że nawet jak nie masz premium, to i tak możesz sobie zmieniać skina. Oczywiście my mamy premium.
No właśnie, mamy premium.
To nie było, tak jak w Minecrafcie. Zresztą widzieliście skiny, więc
W sumie toście nie widzieli, ale dobra.
zobaczą w naszych odcinkach.
Ła.
Postanowiliśmy zacząć od Terrarii. Nas tak zaciekawiła gra.
No.
Będziemy być może wrzucać odcinki tak, że najpierw będzie Terraria, potem będzie Minecraft lub na odwrót, ale też niekiedy nie będziemy mieli czas, żeby wrzucić odcinku, bo jak wiecie, <clears throat> trzeba się też trochę pouczyć.
A, help.
Zresztą o czym ja mówię, się nienawidzę uczyć.
No tak, nikt się nie lubi. O!
Ktoś się lubi uczyć. Od tyłu was, ha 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 ha. Gdzieś z tej drugiej skrzynki?
Tak.
Daj dmuchawkę. Aha, a masz. I tam do góry zobacz, tam coś jest, a ja już tu zejdę w dół, okej?
Nie, tam nic nie ma, sprawdzałem.
Okay? Co ty wyrabiasz? Silver! It's a silver! Wow, dużo tego silvera.
Spoko.
Dobra, ty go wydobywuj, to masz go.
Kopej.
A, to nie to. To.
A ty wejdź pajęczynę.
A, a!
Tam była woda.
Nie, albo niziutko. Kurde. Dobra, poszedłem tu niżej i obstawiam, że tu jest yellow slime i trochę surowców.
A ty takie?
A, help me!
Co tak robią?
Tam jest silver. Byłaś stąd, bo ja to zamykam.
O, zombiego słyszę.
Co tu robi zombie?
O, kopaj.
Nie mam torczów. A, mam torcze, czekaj. Chcesz trochę żelu?
Nie mam go pełno.
Masz. I tak się nie przyda. Tam u góry jest silver.
Masz, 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 masz miksturki.
O, czekaj, jakby już shurikenu wezmę.
Bier dziada, bij dziada, bij dziada! No synek! <laughs> Bier dziada! Noże by były dobre na takiego. Bo te shurikeny są dobre, jak na przykład idzie tak z 10.
No tak.
Koper.
Tam oko i zombie kolejny, i dwa zombie kolejne, lol.
Bierzemy.
Coś mi się wydaje, że jest noc.
Wataha zombie. Wiesz, też mam takie przeczucie.
Przeczucie. Ba, chodźmy tu.
A, yellow slime. Najgorszy ze slime'ów. Może nie najgorszy, bo są gorsze. Kim? No jeszcze zaraz nas niebieski slime weźmie. No żal. Więcej już was matka nie miała.
Dednąłem. Czekaj, bij, bij tam, ja tam zaraz do ciebie dojdę.
Dobra, zginęli. Ile mamy pieniążków? 35 silvera. Ładnie. O, 6 shurikenów.
To chyba moje, dobra. No tak, jeszcze jest noc.
Potem ci oddam.
I gwiazdy spadające. Mam jedną gwiazdkę.
Gwiazdki są przydatne, ale do walki.
Dobra.
Dobra, trochę ironów pozbieram, bo jest okazja.
Dobra, jak myślisz, ile ten odcinek może trwać?
Nie wiem. Mi tam to nie przeszkadza, że jest długi. Tylko będzie mi przeszkadzał, jak będzie za krótki.
A mi przeszkadza, że mi oczy... Kuźwa, to za chamstwo. Muszę miksturkę wypić niestety. No, idź mi stąd. Idź mi
Ale chyba już da, będziemy powoli kończyć ten odcinek.
Tak, a ja zaraz znowu dednę. Idź mi stąd. Kysz! Kysz! No, co za żal.
Oczko cię zabiło?
Oczko, które bierze 20 HP za jednym hitem. Tak, zabiło mnie.
No chyba, że tak. Dobra, boję się wskoczyć do takiego dużego zbiornika wodnego, ale co tam, jestem hardcorem.
Oj, mały lag był.
O Boże, jakie to jest głębokie!
O. Głupi zombie.
Ach, tlen mi się kończy. Ludzie! Litujcie się, dajcie mi tlen. Ja tutaj poświetlam pod wodą.
To mam tam co do ciebie iść?
No leć. Dopóki tu nie dojdziesz, to odcinka nie skończymy.
Zginiesz czy nie zginiesz?
No a widzisz? Ile mam HP?
57, 53 HP masz. O, chyba te miejsca... O, nie, dobra. Nie, no to mi to zombie wkurzą.
Właśnie wodę przelewam. O Boże, ale masakra się tu dzieje teraz.
Ja już tam do ciebie lecę.
Okej.
Może nie dosłownie lecę, no bo nie umiem latać.
Okay. Bo chcę i znalazłem złotą skrzynkę, a w niej jest... Wow!
A.
Jej jest jakaś czerwona opaska. 34 shurikeny, 71 silvera, jakiś potion.
O, jeszcze widzę. Ła, jaka ma złotą skrzynkę.
Idź, pokaż widzom nasze zdobycze.
Ła.
Wow!
Mocne.
Może co tam jest?
Mhm, dobra, spoko.
Może ja wezmę kasę, bo ja mniej ginie.
Masz rację, to ty masz kasę.
Opa, i mamy już jednego golda, pięknie.
No i zaraz do nas NPC przyjdzie.
Nie, bo nie mamy jeszcze hotelu. Boisz tam zejść. A, dobra, jest płytko. I kolejna złota skrzynka.
A w niej...
Wow, nie, ja biorę. Nie, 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 nie. Ja biorę artefakt.
O!
Ja. Proszę cię, daj mi to.
No dobra, to ty masz następny jest mój.
Daj. A co jeszcze było oprócz tego?
O! No to ja biorę całą resztę.
Co jeszcze było oprócz tego? Może mi lepiej daj pieniądze, bo ja widzę, że ty bardziej dodasz.
Dobra, spoko. Idziemy dalej. Czekaj chwilę.
Czekaj, masz. Dalej.
Uwaga, bo zaraz będzie masakra.
No, mamy kamień szlachetny.
Ła! Tam jest kolejna złota skrzynka, no.
Ale synek, tu jest kamień szlachetny.
Dobra, ja idę po złotą skrzynkę. Ła!
To w niej.
Oczywiście. Zgadnij co.
Podwójny jump.
No.
Jasne. <laughs> Ale fajnie, mamy obydwa już.
Nie no. Dobra, zbliżamy się do 14 minut. Jak myślisz, kończymy?
Dobijemy jeszcze.
Dobra, gdy rzucę dynamit, to już będzie koniec. No.
Ty masz dynamit? It isn't a gold in the gratulation. No synek, tyś nie widział tego golda?
Lepiej pytaj. Dobra, czekaj chwilę.
Ile golda? Ile golda?
Czekaj chwilę, bo ja tam złażę. Bo do jaskini się jakiejś dokopałem chyba.
Pomóż mi z tym goldem.
Tak gdybym tylko mógł. Czekaj, o, jest, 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 jest. Właśnie, silver.
Pomóż mi z tym goldem.
Czekaj. A, ja się zaraz duszę, czekaj chwilę. Zaraz, zaraz.
Do wilku mówię, czemu mówię, żeby mi zawsze dawać kasę.
Uff, czekaj chwilę, ja tam muszę... O, to jest silver w ogóle. Czekaj, tylko wykopię ten silver i już kończymy.
Przedłużony odcinek. Wow, gdzie ja wpadłem?
No właśnie.
Ja tam jest demoniczne! O kurde, synek, gdzieś ty nas wpakował. Jak ja mam tam wejść?
No ja podwójnym jumpem.
A, zapomniałem, żeby...
Dobra. To już będzie na tyle, więc... Komentujcie, szkielet nas idzie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jak się podobało, łapka w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Im więcej łapek w górę, tym więcej będzie odcinków.
No nieważne, dobra. To do zobaczenia w przyszłości.